Witam wszystkich widzów. To był ważny tydzień na rynkach pełen zaskakujących zwrotów i dużej zmienności. A w programie Wiadomości INV sporo ważnych informacji. Jestem przekonany, że wiele z nich, które tu się pojawią, nie usłyszycie nigdzie indziej w polskim internecie. Zapraszam do oglądania. Przypominam, że treści znajdujące się w tym filmie nie mają charakteru porady inwestycyjnej, prezentują opinię autora. Kluczowym wydarzeniem tego tygodnia była prezentacja wyników przez spółkę o największej kapitalizacji, czyli Nvidia. Wyniki zostały opublikowane w środę po zamknięciu rynków. Okazało się, że wyniki NVIDii przekroczyły oczekiwania analityków i to zarówno jeśli chodzi o wyniki kwartału trzeciego, jak i prognozy na kwartał czwarty. Wyniki te były najlepsze w historii spółki. Wydawało się, że po niemrawym początku tygodnia tak dobre wyniki spowodują dynamiczne wzrosty indeksów. I początek notowań czwartkowych na to wskazywał. Sama Nvidia wzrosła o ponad 6%, indeks Nasdaq o ponad 2,5%, no i wydawało się, że giełdy ruszą mocno do góry. No okazało się jednak, że czwartek zakończył się zupełnie inaczej. I na przykład indeks Nasdaq ze wzrostów ponad 2,5% dzień zakończył spadkami o mniej więcej podobnej wielkości. W ciągu dnia zmiana wartości tego indeksu wyniosła ponad 5%. Trudno jednoznacznie powiedzieć, co było przyczyną tak zdecydowanych spadków. Przyczyną mogła być coraz mniejsza wiarygodność długoterminowych prognoz spółek z branży półprzewodnikowej, na przykład NVIDii. Wygląda na to, są robione trochę na siłę. Na przykład planowane budowy data centers, które nie będą mogły być uruchomione ze względu na brak energii do ich działania. Czy też, jak zauważył jeden z widzów kanału INV, spółki z sektora AI, takie jak Nvidia czy AMD, podpisują umowy na dostawy z kontrahentami na olbrzymie sumy. Jak się okazuje, finansują te umowy przekazywaniem im udziałów we własnych spółkach. Ale myślę, że spadki miały charakter bardziej makroekonomiczny i dotyczą problemów związanych z płynnością. Wciąż nie ustają napięcia na amerykańskim rynku międzybankowym, gdyż banki komercyjne również w tym tygodniu skorzystały z Fed Standing Repo Facility, czyli zwróciły się do Fedu z prośbą o wykonanie operacji na otwartym rynku międzybankowym w postaci zakupu przez Fed papierów dłużnych, co pozwoliło im uzyskać konieczną do operacji własnych gotówkę. A pamiętajmy, że banki komercyjne korzystają z tej możliwości tylko wtedy, kiedy na rynku międzybankowym nie są w stanie pozyskać środków płatniczych. W tym tygodniu doszło także do znaczącego osłabienia jena, co ostatecznie kończy tak zwany yen carry trade, który był znaczącym źródłem finansowania zakupów na amerykańskich giełdach. Sytuacja na rynkach w czwartek wieczór i w piątek rano nie wyglądała zbyt dobrze. Istniało niebezpieczeństwo, że czwartkowe spadki przerodzą się w bardziej dynamiczny i szybki ruch w dół. W piątek w ciągu dnia do działania ruszyli przedstawiciele Fedu. Najpierw John Williams zasygnalizował, że osobiście widzi możliwość obniżenia stóp procentowych na najbliższym posiedzeniu FOMC i nawet tę obniżkę będzie wspierał. Później drugi wysoko postawiony przedstawiciel Fedu i członek FOMC Stephen Miran powiedział, że będzie popierał obniżkę stóp procentowych na najbliższym posiedzeniu Fedu. Tym samym rynki oraz inwestorzy zostali zapewnieni, że w grudniu do obniżki stóp procentowych dojdzie. Na ekranie CME FedWatch Tool pokazujący prawdopodobieństwo decyzji na najbliższym posiedzeniu FOMC. Również w piątek zupełnie nieprzypadkowo pojawiły się informacje o tym, że administracja amerykańska rozważa uchylenie zakazu sprzedaży przez Nvidię do Chin nowoczesnych chipów do sztucznej inteligencji H200, co oczywiście dla tej spółki jest doskonałą informacją wpływającą na podwyższenie jej prognozowanych przychodów. Nie wiem, jak wy interpretujecie tę sytuację, ale dla mnie zachowanie wysoko postawionych przedstawicieli Fedu oraz administracji amerykańskiej bardzo negatywnie świadczy o stanie amerykańskiej gospodarki. Ledwie ponad 2% spadek indeksu Nasdaq, czy też 1,5% spadek indeksu S&P 500 powoduje tak zdecydowane przecież działania rządzących instytucji w Stanach Zjednoczonych. To są już oznaki paniki i intencją tych działań było ewidentnie odwrócenie spadków na giełdach i wyciągnięcie ich za uszy do góry. I faktycznie, jeśli spojrzymy na indeks S&P 500, to spadki zostały W piątek wyhamowane. No ale jednak reakcja inwestorów była dosyć ograniczona, gdyż tak naprawdę indeks S&P 500 wzrósł zaledwie o niecały 1%. Bardzo ciekawie zapowiada się początek przyszłego tygodnia, który odpowie na pytanie, czy indeksy będą w stanie kontynuować wzrosty i niwelować wcześniejsze spadki. A przyszły tydzień dla rynków finansowych będzie skrócony ze względu na przypadający w czwartek Thanksgiving Day. W piątek giełdy będą pracować krócej, ale za to w pierwsze 3 dni sporo ważnych danych, przede wszystkim dotyczących inflacji, sprzedaży detalicznej, a także PKB za trzeci kwartał. A sytuacja indeksów giełdowych nie wygląda dobrze. Indeks S&P 500 w tym tygodniu ostatecznie spadł o 2%. Analiza techniczna idealnie wskazała top dla tego indeksu, od którego nastąpiło odbicie w dół. Na kanale INV ten kluczowy kanał, w którym znalazł się indeks S&P 500 oraz poziom oporu ze sporym wyprzedzeniem Wam wskazałem. Mogliście na bieżąco monitorować i powiem więcej, uważam, że właśnie ten poziom około 6900 punktów uważam za top dla całego cyklu wzrostowego, którego początek możemy wskazywać na rok 2020. Indeks Nasdaq wybija się z kanału wzrostowego w dół, przebija poziomy wsparcia i przechodzi w fazę spadków. W tym tygodniu spadki wyniosły 3%. Pytanie, co dalej? Wracamy na wykres indeksu S&P 500. Najbardziej prawdopodobny scenariusz to lekkie odbicie do góry, może do poziomu 6700, no ale oczywiście tutaj jest bardzo trudno szacować, jak mocne to odbicie nastąpi, a następnie kontynuacja spadków do poziomu 6200 punktów. Gdyby doszło do jakiegoś znaczącego odbicia do góry powyżej na przykład 6750 punktów, no to sytuacja techniczna zmieniłaby się. Ale osobiście uważam taki wzrost za mało prawdopodobny. Najbardziej prawdopodobny wydaje się lekkie podbicie do góry i dalszy spadek do tego poziomu 6200, gdzie kurs napotka dość znaczący opór. Indeks S&P 500 spadł od swojego ATH o około 4% i zapewne u wielu osób uruchamia się chęć tak zwanego kupowania dołków. Przestrzegam przed tą strategią, która obecnie jest serwowana zwłaszcza początkowym inwestorom jako coś wspaniałego. Więcej na temat pułapek związanych z tym sposobem inwestowania w filmie opublikowanym wczoraj, 21 listopada na kanale INV. Polecam obejrzeć. A jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Jakie są Wasze prognozy odnośnie zachowania się rynków w najbliższym czasie? Zapraszam do dyskusji w sekcji komentarze. Doskonałym wskaźnikiem wyprzedzającym dla rynków okazał się Bitcoin. W ubiegłotygodniowym programie Wiadomości INV zaryzykowałem stwierdzenie, że Bitcoin już w tym tygodniu przebije poziom wsparcia 95 tysięcy dolarów. No to było dosyć odważne stwierdzenie, no ale okazało się dosyć prorocze, dlatego że Bitcoin z przytupem i bez większego zawahania pokonał linię wsparcia, a następnie szybko obniżył swój kurs do poziomu 84 100 dolarów, na całym tygodniu spadając o ponad 10%. Nie będę w tej chwili tak odważny, żeby stwierdzić, że już w przyszłym tygodniu zobaczymy Bitcoina na poziomie kolejnego wsparcia 72 do 75 tysięcy dolarów, ale myślę, że w ciągu najbliższych kilku tygodni ten poziom z bardzo wysokim prawdopodobieństwem osiągnie. Złoto w tym tygodniu utrzymało swoją wartość, pozostało na poziomie bez większych zmian i nadal utrzymuje to, o czym mówię już od kilku tygodni, że najbardziej prawdopodobny scenariusz na najbliższe tygodnie dla metali szlachetnych to jest ruch boczny. Oczywiście, jeśli doszłoby do eskalacji spadków na rynku akcyjnym, to złoto i srebro będą również miały tendencje spadkowe. Ale powiem szczerze, jestem po raz kolejny bardzo pozytywnie zaskoczony siłą metali szlachetnych, które w tych warunkach ograniczonej płynności radzą sobie bardzo dobrze. Srebro co prawda doświadczyło spadku w wysokości 1%, Ale proszę zauważyć, że cały czas utrzymuje się powyżej bardzo ważnej linii wsparcia. Zwracam Waszą uwagę na to, że w przypadku większych spadków na rynkach akcji dojdzie do jeszcze większych problemów płynnościowych, które będą miały wpływ na kształtowanie się kursu metali szlachetnych. Jeden z widzów zasugerował, że w takim razie jaki sens ma w ogóle kupowanie metali szlachetnych, skoro one spadają tak samo jak akcje i nie stanowią żadnego zabezpieczenia. No to stwierdzenie jest nieprawdziwe i wprowadza w błąd. Choć czasami faktycznie można ulec takiej sugestii, patrząc na zachowanie się tych aktywów w okresie jednego dnia, bo rzeczywiście często się zdarza, że jeżeli akcje idą w dół, no to metale szlachetne także. No ale wystarczy zmienić interwał czasowy na wykresach, aby zobaczyć, że aktywa ryzykowne i metale szlachetne to nie jest to samo. Przełączmy w takim razie wykres na interwał miesięczny i zobaczymy indeks S&P 500 spadek o blisko 3,5%, złoto do góry o 2%, srebro do góry o 2,7%. No myślę, że doskonale widać, że wyniki są zupełnie inne i to nie jest to samo. Ropa naftowa, spadkowy tydzień o blisko 3,4%, poziom 55 dolarów za baryłkę jest już blisko. Szkoda, że te niskie ceny ropy naftowej w tak niewielkim stopniu odzwierciedlane są na naszych stacjach benzynowych. Polecam opublikowany na kanale INV film analizujący cenę ropy naftowej z 9 września. Minęło już ponad 2,5 miesiąca, ale film nie stracił nic na swojej aktualności. Indeks zmienności WIX wzrósł w tym tygodniu o ponad 18%. Spróbował wybić się z tego kanału horyzontalnego. Na razie mu się nie udało, ale myślę, że w najbliższym czasie szanse na wzrosty są dosyć znaczące. Zapewne zauważyliście, że na kanale ostatnio więcej się dzieje, pojawiają się w ciągu tygodnia posty, a także dodatkowe filmy. Aby być na bieżąco, proponuję zasubskrybować kanał, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. W tym tygodniu nie mieliśmy zbyt dużo danych z Chin. Ludowy Bank Chin nie zmienił stóp procentowych. Indeks Hang Seng na całym tygodniu spadł o ponad 5%.
Wartość chińskiego juana delikatnie w dół, a rentowności chińskich rządowych obligacji delikatnie poszły do góry, no ale nic znaczącego tutaj się nie wydarzyło. Rentowności japońskich rządowych obligacji rosną już od dość długiego czasu, ale w tym tygodniu wzrosty rentowności znacząco przybrały na sile. W pewnym momencie osiągając już wzrost o blisko 8,5%. A działo się to wszystko przy dynamicznym osłabianiu się jena względem wszystkich walut, przede wszystkim względem dolara. A dane z gospodarki japońskiej, jakie pojawiły się w tym tygodniu, nie napawały optymizmem. W trzecim kwartale gospodarka japońska skurczyła się o 0,4%, co dało spadek rok do roku w wysokości 1,8%. Jednocześnie inflacja delikatnie wzrosła. To, co można uznać za pewien sygnał optymistyczny, to wzrost eksportu i importu, który tak naprawdę nie przełożył się na większe zmiany w bilansie handlowym. Bilans ten pozostał na minusie w wysokości 231 miliardów jenów za październik. W piątek mamy informację, jaką donosi The Japan Times. Pakiet stymulacyjny o wartości 21,3 bilionów jenów zaaprobowany przez gabinet. No a jakżeby inaczej można było rozwiązać problemy ekonomiczne, jak nie przez dosypywanie nowych środków płatniczych do systemu. Jak widzicie, sytuacja w piątek została przynajmniej na chwilę opanowana. No ale na całym tygodniu wzrost wartości dolara w relacji do jena wyniósł ponad 1,3%. Rentowności obligacji japońskich wzrosły już tylko o 4,6% na całym tygodniu, a indeks Nikkei zanotował stratę w wysokości 3,3%. A w Europie znaczące spadki indeksów, indeks DAX w dół o 3,3%, indeks CAC w dół o 2,3%, rentowności obligacji niemieckich, francuskich bez większych zmian. A władze Unii Europejskiej, nie zwracając uwagi na upadek własnego przemysłu, nadal w oparach pełnego szaleństwa klimatycznego odrzucają porozumienie na brazylijskim szczycie klimatycznym, uznając go jako zbyt mało ambitne. Jak podał portal Money.pl, Ministerstwo Finansów podało najnowsze dane odnośnie deficytu budżetu państwa po październiku. Okazało się, że deficyt budżetowy wyniósł 227 miliardów 100 milionów złotych i w samym tylko październiku zwiększył się o 25 miliardów 700 milionów. Jeżeli weźmiemy pod uwagę aktualną ludność Polski, która wynosi obecnie 37 milionów 200 tysięcy osób, to każda osoba w Polsce, wliczając w to dzieci, została zadłużona w samym tylko październiku na kwotę około 690 zł, co daje przy czteroosobowej rodzinie kwotę 2760 zł. I jakby tego było mało, to okazuje się, że kolejne miliardy brakuje w służbie zdrowia, czyli ten deficyt okazuje się, że wciąż jest za mały. Nie chcę tu wchodzić w jakiekolwiek dywagacje polityczne, ale jeżeli to nie jest rabowaniem własnych obywateli, no to co nim jest? Indeks WIG 20 w dół o 2,3%. Polski złoty stracił nieco w stosunku do euro, już sporo więcej w relacji do dolara o 1,2%. Rentowności polskich obligacji delikatnie w górę o 0,5%. I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości INV. Dziękuję wszystkim widzom za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia wkrótce. Paweł.